Szanowanko, jak widać żniwa w pełni, ale ja zamiast pomagać w polu, jak zwykle zajmuję się głupotami. I tak oto dzisiaj kupiłem ósmy pojazd, chociaż w zasadzie nie bójmy się tego słowa, ósmego złoma. Coraz więcej złomów na podwórku, coraz mniej jeżdżących, ale jest fajnie. Dzisiaj do stajni przybył Quad Shineray 250 z homologacją, co ważne, czyli z ważnym przeglądem i OC, można się legalnie poruszać po drodze. Choć nie jestem pewien, czy akurat ten egzemplarz jest ku temu najbardziej stworzony, gdyż ma liczne niedociągnięcia, ale o tym będzie kolejny filmik, więc dzisiaj tak tylko napomknę, że sporo rzeczy w nim nie działa, jak na przykład światła, hamulec, licznik, trochę jest w zawieszeniu do porobienia. A dzisiaj tak ogólnie go tutaj sobie pokażemy i powiem o wrażeniach z jazdy, a wrażenia z jazdy są takie, że w ogóle na maksa dziko się tym jedzie, bo to ma z tyłu sztywną ośkę bez mechanizmu różnicowego, więc każdy zakręt to jest albo drift, albo próba przekoziołkowania. Do tego zbieżność jest taka dziwna, że jak się jedzie po jakichkolwiek kolejnach, to tak wyrywa kierownicę, rzuca nim na prawo i lewo, ale i tak jest fajnie. Trzeba go będzie doposażyć w drugie lusterko, uzupełnić braki, ponaprawiać, ale taka ogólnie wdzięczna maszynka, może ją pokażemy tutaj dookoła z każdej strony, jak to się tu prezentuje. Ma 4 koła, oponki szosowe. Zastanawiam się, czy dokupić te z kostką, czy nie. O, jeszcze odpalimy go sobie, jeżeli zapali. Oj. A, musi być na zapłonie, faktycznie. No, teraz pali. Także taka maszyneria. O, siedzenie też już, ale ile przelata ma za sobą. Wszystko jest poobijane, wszystko wylata, ale i tak jest fajnie. I ma 4 biegi do przodu i jeden wsteczny, więc co prawda muszę się do tego przyzwyczaić, bo ciągle po latach jeżdżenia na motocyklu mam taki nawyk, że jedynka w dół, a tutaj w dół jest wsteczny, ale może zaprezentuję, że i do tyłu jedzie, a i do przodu też się porusza. Dostałem jeszcze do niego siatkę jakichś części zamiennych, nawet nie wiem, co tu jest. Ale to omówimy w odcinku z przeglądu generalnego, gdzie będę analizował wszystko, co jest do wymiany i patrzył, co działa, a co nie działa. Także dzisiaj takie tylko szybkie pochwalenie się, że kolejna głupota jest na kanale, więc subskrybujcie, lajkujcie i klikajcie reklamy barszczu. Pozdrawiam, cześć.